Cześć! Oczywiście jak nagrałam filmy z nowościami z Rossmanna, to następnego dnia pojawiły się kolejne. A mówiłam, teraz nowości wychodzą tak stopniowo, albo lepiej je ogarniam. Tak, wystarczyło poczekać jeden dzień. W każdym razie słuchajcie do końca, bo będzie też bardzo ważna informacja o Isanie. Lepiej sprawdzić, niż się później negatywnie zdziwić. Tak więc nowości z Rossmanna, część druga, nawet ciekawsza. Zapraszam. Tym razem zacznijmy nietypowo, bo od czegoś dla dzieci. A patrząc na skład, to i dla mam, czy po prostu wrażliwej skóry, czyli kosmetyki Yumi, ale Baby. Trafiłam na nie w sklepie i od razu spodobało mi się mleczko do ciała. Producent deklaruje, że sprawdzi się również u osób z AZS. W dodatku zapach jabłko, rabarbar, no mnie to przekonuje. Jeszcze wypróbowałabym lekki olejek do ciała, bo to może być coś fajnego po depilacji. Co ciekawe, w tych kosmetykach możemy znaleźć ekstrakty olejowe, np. z aloesu i owoców. Różnica leży w tym, że zwykłe ekstrakty pozyskuje się przy użyciu wody czy alkoholi jak gliceryna, a olejowe, no jak nazwa wskazuje, olejów. Więc substancje aktywne w tym przypadku rozpuszczają się w tłuszczach. To szczególnie fajne dla wrażliwszych cer. Zakładam więc, że te kosmetyki będą w odczuciu troszkę inne niż standardowe, ale za to łagodniejsze, bardziej ochronne czy otulające. No dlatego pomyślałam o użyciu ich po depilacji. Tak ogólnie to seria jest szersza, ale chciałam tutaj bardziej wyłapywać to, co mnie interesuje, niż tylko wymieniać, że co tam jest w ofercie. A na pewno interesująca jest marka Uzdrowisko. Zawsze była w Rossmannie i bardzo polecam na nią zwracać uwagę, bo często robią coś innego niż wszyscy. Na przykład ich esencje bazują na naparach, co jest wyjątkowe. A teraz tworzą formuły bezolejowe. Generalnie sama oleje lubię, a w kremach i tak zawsze musi być jakiś emolient, ale rozumiem, że osoby z cerą trądzikową, szczególnie takie niezbyt doświadczone, mogą lubić takie opcje. Tym razem najbardziej spodobała mi się pianka z enzymem z dyni. Faktycznie stosowana regularnie, na przykład co wieczór, może ładnie odblokowywać pory. Jest też bez CABP i ma świetne dodatki jak kwas hialuronowy czy napar z dziewanny. Możliwe, że ich peelingi też będą czymś wow, bo aktualnie mam duży problem z tym typem produktów. Lubię peelingi chemiczne, czyli enzymatyczne i kwasowe, ale mało który mi tak serio pasuje. Jak już coś znajdę, to niestety kosztują majątek. Tak więc uzdrowisko trafia na listę godnych przetestowania.
Bardzo dużo nowości wypuściła też marka AA. To na przykład linia Face It, taka typowa dla nastolatków, głównie przeciwtrądzikowa. To raczej nie jest linia, którą kupowałabym w całości, a raczej wybrałabym jakieś pojedyncze produkty jako wsparcie. Całkiem fajny wydaje się chociażby peeling. A zaskoczeniem jest dla mnie to, że w linii ujęli też antyperspirant. Możliwe, że nawet go przetestuję, bo jestem ciekawa, jak marka AA radzi sobie z tym typem produktów. W ogóle pojawiła się też linia dla mężczyzn, takie typowe linie kwiatowe. No, musiałabym o nich nagrać osobny materiał, żebyśmy nie siedzieli tutaj godzinę. Więc zahaczę jeszcze o jedną ciekawostkę. Czy może też nawet taką osobną markę. Nazywa się Lab. Wiecie, coś jak Bielenda i Bielenda Pro. No i w przypadku AA też można dostrzec taki przeskok na wyższą półkę. Na przykład ten krem na dzień ma piękny skład z wąkrotą azjatycką, ceramidami, ciekawymi emolientami czy witaminą B12. I chyba to właśnie od niej ten różowy motyw opakowań, bo to intensywnie różowy składnik. Moim zdaniem super. I fajne składniki, i nawiązanie do ciekawych właściwości. No, czuć ten level up. Chętnie bym przetestowała, bo ta seria może nas zaskoczyć. Chętnie też opowiedziałabym coś więcej o tej różowej witaminie. A jak już jesteśmy w temacie tych popularnych firm, to dokładnie tak jak się spodziewałam i mówiłam w poprzednim odcinku, seria Lirene Power of Plants się znacząco poszerzyła. To aż 3 podlinie z opuncją, aloesem i migdałem. W ogóle, która z tych linii najbardziej Was ciekawi? Mnie chyba opuncja, bo to cenny i ciekawy składnik. W każdym razie tam jest wszystko. Żele, olejki do demakijażu, kremy, balsamy czy peelingi. Myślę, że to takie produkty, które mogą załatać dziurę, którą zostawiła marka, wycofując serię Natura. Bo mam nadzieję, że pamiętacie jeszcze Lirene Natura. Była kojarzona chyba przede wszystkim ze świetnymi kremami do twarzy. Tak więc i tej serii chętnie dam szansę. Wydają się być podobnie fajnymi, w większości łagodnymi i przyjemnymi kosmetykami. Napiszcie proszę w komentarzu tajne hasło #Natura. Wiecie, co jeszcze będzie w Rossmannie? Orientana! A to oznacza, że być może najlepszy krem ever, czyli drzewo sandałowe i kurkuma, będzie teraz jeszcze łatwiej dostępny. A do tego pewnie jeszcze częściej w promocji. Jej! W każdym razie od razu wchodzą ze swoją nową linią daktylową. O niej już troszkę mówiłam w innych filmach, więc po prostu powiem, że jest i lecimy dalej. Eveline.
Jak zawsze weszli na pełnej pompce i z samymi ciekawymi produktami. Po pierwsze, linia brązująca, czyli jedyne opalanie, jakie akceptuję. Zrobili to o tyle fajnie, że na przykład balsam daje szybkie efekty, a do tego zawiera składniki ujędrniające, więc macie też działanie na dłuższą metę. W tej serii są też krople do twarzy i wiele, wiele więcej. A do tego cenowo to naprawdę fajna opcja. Stosunek ceny do jakości może być tutaj świetny. Co jeszcze ciekawsze, jest też cała seria z witaminą C w aż 3 formach. I oj, jak mnie zaskoczyła! Bo na przykład serum chwali się witaminą C, a w jej składzie są jeszcze ceramidy i peptydy. A krem to ma nawet SPF. Ale okej, o SPF wolę się wypowiadać, jak już je poznam. W każdym razie jest jeszcze cała linia z peptydami i o niej mogę powiedzieć tak. Nie żałowali niczego. Składy są mega bogate. Samo serum, kompleks 3 ceramidów, 7 peptydów, 20 ekstraktów, tak, 20 i witamina C. A w kremach to są jeszcze jakieś szalone kompleksy. Znam jeszcze jedną firmę, która tak szaleje, ale ich serum nie kosztuje 40 zł jak Eveline, tylko 300. No, to się nazywa przebitka cenowa. Jestem tylko ciekawa, jak z jakością. A teraz obiecana Isana. Mam dwie wiadomości, dobrą i złą. Dobra jest taka, że mają ciekawe nowości, jak na przykład bardzo łagodna pianka do mycia twarzy albo nowy spray termoochronny, bo poprzedniego takiego fioletowego bodajże praktycznie nigdzie nie da się kupić. A jaka wiadomość jest zła? Otóż wróciły przepięknie pachnące olejki do włosów. Ale zanim się na nie napalicie i pobiegniecie je kupić, to niestety warto wiedzieć, że zmieniły skład na znacznie, znacznie cięższy. Więc sprawdźcie, bo możecie być niemiło zaskoczeni, kiedy okaże się, że kiedyś leciutki olejek nagle okropnie przetłuści włosy i je obciąży. W tej chwili nie mogę go polecić, chyba że będziecie stosować go albo znacznie mniej, albo na same końcówki. Albo będziecie go tylko wąchać, bo co jak co, ale pachnie ładniej niż niektóre perfumy. A jeśli film okazał się przydatny, zostawcie łapkę w górę, komentarz albo suba. Wtedy będę wiedziała, że lubicie takie przeglądy. Dziś się z Wami żegnam. Buziaki, pa!